Kolejny, jest kolejny. Wejdź na tego kolejnego, bo ten będzie wkrótce. A ja mam jeszcze inny teraz. Zbagowało mi się. Czekajcie, czekajcie, widzowie. Yy, Dobra, widzowie. Nieważne. O, działa, działa. Powiedz, że działa. <laughs> Oszukali mnie. No dobra, nieważne, bo y, wcześniej mi się live usunął. Jakby co, live mi się usunął. I tak po prostu. O, jeden komentarz.
Czemu zakończyłeś live'a?
Jak zakończyłem? Znowu mi się live zakończył. Nara, elo.